Cześć, witajcie. Jest sobota, 7 rano, a ja stoję razem z moim kajaczkiem nad brzegiem Wisły w miejscowości Piotrawin i zaraz będę wyruszał w moją dzisiejszą trasę. Postarałem się trochę rozkoszować urokami rzeki, a po drugie chciałbym opowiedzieć Wam o wiślanych wyspach, których tutaj na trasie będzie sporo, naprawdę dużych. One są wyjątkowe, bardzo urokliwe i chciałbym Wam trochę więcej o nich w ciągu tej wyprawy opowiedzieć. Właśnie wyszło słonko, zaczyna mnie już pięknie podgrzewać. Skorzystałem z uroków pierwszej napotkanej piaszczystej łachy. Daleko nie odpłynąłem, ale nie o to w tym chodzi. Chodzi o to, żeby cieszyć się pięknem natury i pięknem wiślanych brzegów. Wisła ma naprawdę niski stan, co widać doskonale. Przede mną piaszczysta łacha, a tak naprawdę to wiślany brzeg, bo ona jest zalewana przy wyższym stanie wody. Tak samo jak ta ostroga, na której siedzą wędkarze, nie wiem, czy ich widać. Też normalnie jak pływam Wisłą jest pod wodą. Więc stan rzeki jest dosyć niski. O, tam widać kolejną łachę, nawet z wielkim konarem na niej. Pewnie za chwilę się tam zatrzymam, żeby temu konarowi bliżej się przyjrzeć. To jest naprawdę porządny kawał drzewa.
Ciekawe, jak długo to poleży, pewnie do następnego większego stanu wody. Przez ten czas trochę przeschnie. Potem przyjdzie woda i zabierze go dalej. Gdzie ostatecznie zostawi? Trudno powiedzieć, ale bardzo prawdopodobne, że na którejś z wiślanych wysp, które są przede mną. Pierwszą z nich już chyba widzę tam na zakolu Wisły. Przede mną pierwsza na mojej dzisiejszej trasie wysoka, zadrzewiona wyspa. Normalnie przy wyższym stanie wody spokojnie można ją opłynąć z jednej i z drugiej strony, ale dzisiaj to tylko lewy brzeg i to daleko, daleko przy brzegu, bo inaczej pewnie utknę na mieliźnie. Ale urok tej wyspy jest tak oszałamiający, że nie powstrzymam się i zrobię na niej postój. Przede mną kolejna wiślana wyspa. Z tego co pamiętam, to chyba największa tutaj z tych wysp w okolicy. Przepłynąłem już ponad 10 km, więc jest okazja, żeby zrobić chwilę odpoczynku.
Wiślane Wyspy to nie tylko świetne miejsce na to, żeby się chwilkę zatrzymać, rozprostować nogi, ale przede wszystkim jest to wspaniałe miejsce lęgowe dla ptaków. Są duże, z masą zieleni, z miejscami, gdzie się można skryć, a po drugie mają jedną niezaprzeczalną zaletę. Otóż są ze wszystkich stron otoczone wodą. To znaczy, że są niedostępne dla lądowych drapieżników. Ptaki z tego skwapliwie korzystają i w sezonie lęgowym ta wyspa, po której teraz sobie spaceruję, byłaby oblegana przez ptaki. Piach jest dosyć sypki i ciężko się idzie, zapadają mi się trochę nogi, ale wybrałem się na dłuższą wyprawę, dłuższą wycieczkę, bo nie mogłem sobie odmówić, żeby wam czegoś nie pokazać. Zobaczcie na to. Niesamowite. Wielkie, wielkie drzewo, które Wisła zostawiła tutaj na brzegu. Znaczy na brzegu, na wyspie. Ogromne, wygląda naprawdę, naprawdę bardzo majestatycznie. No pięknie, naprawdę piękne, piękne miejsce. Aż ochota przychodzi, żeby zostać tutaj chwilkę dłużej poplażować, ale no niestety nie tym razem. Tam na konarze, na brzegu jest czapla. Przed chwilą spłoszyłem ją z takiej kamiennej ostrogi. O, właśnie. Ruszyła. Kolejne czaple. Nie wiem, czy widać z tej odległości, może nie. Ale spójrzcie na to. Robi wrażenie, co? Wysokie, Strome i naprawdę jest głęboko. Płynę tutaj przy samym brzegu. Kompletnie nie ma gruntu, nie wiem, tu jest. Myślę, że spokojnie z 1,5 metra głębokości jeszcze. Więc jeżeli to byłoby w wodzie, no to mamy uskok spokojnie ponad 2 metry. Więc robimy krok do przodu i chlub, nie ma człowieka. Następna wyspa na mojej trasie. Ogromna, długa, ciągnąca się wzdłuż nurtu rzeki. Przepiękna zieleń, piękne plaże. Aż chciałoby się wyjść i rozprostować kości na chwilę. Na samym środku ogromnego rozlewiska kolejna wyspa. Może nie jest tak duża jak poprzednie, ale za to wysoka, zarośnięta i naprawdę całkiem urokliwa. Drzewo na środku rzeki. A tu z mojej lewej strony kolejna wyspa.
Po lewej stronie mijam dwie malownicze wysepki. Niezbyt duże, ale ładne i zalesione. Co prawda teraz wyglądają trochę jak jedna, ale uwierzcie mi, że gdy wody jest trochę więcej, to są dwie. A przede mną Krowia Wyspa, czyli ostatnia wyspa już na tym odcinku Wisły. Przepłynąłem już jakieś 25 km. Jestem przy Krowiej Wyspie. Widać ją za mną. To ostatnia na tym odcinku wyspa, chyba największa. Dlaczego Krowia? No bo kiedyś wypasano na niej krowę i stąd nazwa. Obrócę się kawałeczek. Za mną widać jeszcze jedną niedużą, ale bardzo urokliwą wysepkę. Na tym odcinku, który przepłynąłem, czyli około 25 km, myślę, że spokojnie można byłoby naliczyć kilkanaście mniejszych i większych wysp. To chyba odcinek najbardziej urokliwy, jeśli chodzi o wyspy na całej Wiśle. Zresztą małopolski przełom Wisły jest piękny nie tylko ze względu na swoje wyspy i piękne, wspaniałe rozlewiska, ale i na widoki, na malownicze wapienne wzgórza. Polecam naprawdę każdemu, kto będzie miał okazję popływać kajakiem po Wiśle, aby wybrał się na ten odcinek. Wrażenia naprawdę błędne. No nic, to na razie tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia znowu albo na Wiśle, albo na jakiejś innej rzece. Na razie.